Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Zarku i dzisiaj zapraszam was na pierwszy odcinek na moim kanale ASMR. I to jest dla mnie naprawdę spore doświadczenie i spore przeżycie, ponieważ robię to pierwszy raz i nie wiem, czego się spodziewać po skończonym materiale, czy to będzie dobre do wypuszczenia na YouTube'a, czy nie. Więc z góry przepraszam za każde niedociągnięcia, jakie pojawią się w tym filmiku. Ale no cóż, debiutuję w tych materiałach ASMR, więc wybaczcie mi to. No i co? Przechodzimy do odcinka. A dzisiaj spotykamy się w grze Rayman Legends. Dlaczego ta gra? A ponieważ pomyślałem, że fajnie sobie będzie poskakać trochę. Trochę fajnie będzie się rozluźnić. Od tego jest przecież ten filmik, tak? Od tego są właśnie filmiki ASMR, żeby się zrelaksować, rozluźnić, więc zróbcie to też wy. I oczywiście załóżcie słuchawki dla lepszego efektu. Mam nadzieję, że audio będzie całkiem dobre i będzie dobrze wszystko słychać. Możliwe, że będzie też słychać dźwięki mojego pada, więc dodatkowe jakieś tutaj wyzwalacze będą zastosowane w tym materiale, więc zapraszam was do oglądania. I tak jak wiecie, albo się spodziewacie, na tym kanale głównie pojawiać się będą gameplaye ASMR, więc będzie tego więcej, mam nadzieję. A teraz lecimy z pierwszym odcinkiem. I dziś zagramy sobie po prostu w powrót do Raymana Origins. Dlaczego? A ponieważ pomyślałem, że fajnie sobie powspominać tą grę. Niestety nie mogę jej nagrać oryginalnie, ponieważ przy próbie rozpoczęcia nagrania niestety moje klatki na sekundę spadają drastycznie i jest naprawdę bardzo ciężko. Nie dość, że nagrywać, to jeszcze grać, ponieważ materiał jest wtedy naprawdę taki no nieładny, a grać też jest trudno. Ach, widzę, że tutaj nie pogramy sobie zbyt dużo w powrót do Origins. Dlaczego? Ponieważ tutaj potrzebna jest jakaś szczęśliwa zdrapka, ale możliwe, że mam takie losy. Tylko żeby... A ja myślałem, że będzie powrót do Raymana Origins, a tu niestety nie.
Dlatego, no cóż, zobaczymy, może w tej będzie jakieś... Był jeden powrót, ale niestety to nie jest właśnie ten... Nie jest ta strapka z tym powrotem, jaki byśmy chcieli. No nie zauważyłem wcześniej, że tu potrzebne są właśnie te szczęśliwe strapki do strapania, żeby powrócić do Rayman Origins. Zobaczymy w innych. A nie, przepraszam was, no widzicie, trochę stresik jest związany z nową formą odcinka i już nie kontaktuję. Po prostu, żeby odblokować te kolejne. To są oczywiście, co to jest? Światy. To są kolejne światy, a nie poziomy, więc na spokojnie możemy sobie pograć w pokręconą dżunglę, bo myślę, że tam już nie będzie. A nie, jednak są <laughs> strapkowe. Strapkowe tutaj. Strapkowe tutaj odblokowywanie, więc no niestety, no nie pogramy. Przykro mi, ale cóż, możemy zagrać sobie w pierwszy świat. Pierwszy misja, a nie świat. I zobaczyć, jak to tam będzie. Zobaczmy, od razu tutaj coś się fajnego pojawia. Ale... O, już mamy pierwszego małaka, więc jest dobrze. No dobra, no to teraz idziemy sobie tutaj po to serduszko i niszczymy to i mam nadzieję, że jakoś drastycznie nie spadnie jakość wideo, ale coś tam właśnie się niedobrego zrobiło, że ten moje FPS-y trochę spadły, no nieważne, dobra. Idziemy tutaj, muszę wymierzyć, żeby o, idealnie tutaj się dostać. Mamy to, o nie, ty łobuzie jeden, nie można tak przecież robić. Co to ma być? Kurczę, i nie mam już żadnych tych lumów. Niestety, bo zły pan nam tutaj wszystko zabrał. Ale cóż, no dobra. Zobaczymy. Może tym razem mi się, ale właśnie nie wiem, czy muszę od początku grać w to. Tak, no to muszę powrócić po tamtego małaka, ponieważ no niestety nie zapisują się tutaj, jak widać, żadne małaki, ani nic, więc trochę słabo. Ale powrócę sobie tutaj i go odkopię. Więc dobra, mam nadzieję, że wszystkie się uda zdobyć w tej misji. No zobaczymy.
Ale już pierwszy face zaliczyłem na pierwszym odcinku z ASMR, więc w sumie nie tak źle, ponieważ... O, patrzcie. Lumki też bardzo się przydają. Nie tak źle, ponieważ no, już mam pierwsze koty za płoty, pierwszy fail związany właśnie z tym, że nie zagramy sobie w powrót do Origins kolejnych misji, ponieważ trzeba je odblokowywać tą szczęśliwą strapką, a ja nie posiadam już więcej. A dlaczego nie chcę grać w światy z tej gry, czyli z Rayman Legends? Ponieważ takie odcinki pojawiają się na moim innym kanale, pierwszym, który powstał dawno, dawno temu. Już ma kilka lat i tam nagrywam właśnie już nie ASMR, tylko tak z normalnym głosem filmiki z Rayman Legends, ale zobaczymy, jeśli tam skończę. Ojej. Dobra, jeśli tam skończę nagrywać Rayman Legends, albo po prostu nie podejmę się nagrywania dalej na tamtym kanale, to na pewno tutaj to zrobię, bo to jest fajna gra. Ale tak się zastanawiam, jaką grę można by było tu jeszcze fajną na serię. Jakąś taką serię właśnie ASMR-ową zrobić. Zastanawiam się i nie wiem, jaka gra byłaby też taka fajna w takich klimatach, które by się fajnie grało i oglądało. Zobaczymy. Gadam jak zwykle 3 po 3, więc wybaczcie. Ale cóż, no tak już mam, tak normalnie i nie tylko jak nagrywam ASMR oczywiście. O, tutaj sobie złapię lungi. Dobrze, ale ja się właśnie chciałbym się cofnąć, bo może tam jakiś będzie małek. Nie, nie ma, dobra. To teraz poczekam na spokojnie, żeby nie było, że wlecę od razu w tą ścianę, co nie? Ale tu może być. I to jest całkiem możliwe. No i świetnie. Kolejny małego blokowany. O nie, nie mamy królowej. Co jest? Coś jest nie tak. Co to ma być? Nie. Gdzie może być królowa? Ktoś wie? Ktoś podzieli się tą informacją? No niestety tam jej nie mam. Kurczę, troszkę słabo, bo chciałbym zdobyć wszystkie małaki tutaj. Ale nie sądzę, żeby była gdzieś wcześniej. Chociaż wszystko możliwe, co nie?
A tu jest dobrze, to przechodzimy tutaj. Tutaj na pewno znajdziemy królową, więc jest git. Dobra. Jakby tu to zrobić? Ajajaj, dobra. Dobra, dobra, mamy tego. Okej, chyba się uda nawet. Okej, udało się, bez żadnych problemów, więc jest dobrze. No i w sumie jestem ciekaw, czy bardzo słychać tego pada, czy nie. Czy jest ten dodatkowy wyzwalacz, czy nie. Możliwe, że jest słychać, bo klawiaturę pada to zazwyczaj słychać na mikrofonie, więc możliwe, że tak jest. Tutaj kolejne lumki, fajnie, fajnie. Już sporo ich chyba mam. 380 to jest dużo, czy nie? <laughs> W sumie nie wiem. Ile tu trzeba... O nie! Kurczę. Potrzebuję tego małaka. Dobrze, mam go. Ile zostało jeszcze małaków do końca? 2. Więc teraz... O, tam jest małak, dobra. Teraz lecimy tak szybciorem, żeby mnie nie złapał ten niedobry pan. Pan ręka. Ojej, chciałem złapać tego małaka. Dobrze, dobra, mogą być takie lungi. Ajaj, co tu jest? Jak to zdobyć? A ja muszę jeszcze raz zdobywać tego małaka, tak? No, dobra, ale mamy go, więc jest dobrze, ale tutaj nie chcę wyskoczyć. Okej, wyskakujemy. Łapiemy to. No niestety się uspał trochę ten nasz lumek, więc... Ale jak tam zejść? Mi ktoś powiedzieć, a dobrze, o Boże. Nie wiedziałem, jak to zrobić. Ale całe szczęście już teraz się udało. Jej, dobra. Lecimy po kolejne lumki i teraz chyba finałowa walka, tak jak powiem, bo w Rayman Origins zawsze tak było na koniec misji, że trzeba było rozwalić jakichś złych panów, żeby uwolnić małaka. I tak się zastanawiam, w każdej grze trzeba uwalniać małaka. Oni są jakieś naprawdę ważni chyba.
Że trzeba ich wszystkich uwalniać, ale wszystko mamy. Mam wszystkie małaki, więc jest bardzo dobrze, ale zobaczymy, ile mam lumów. Możliwe, że nie starczy. Na zdrapkę starczy. Tak, mamy zdrapkę, może będzie kolejny level z Rayman Origins. Więc jej, fajnie. No niestety nie mogę, tak jak mówię, nagrać Rayman Origins, chociaż bardzo bym chciał tam wrócić do tego świata. Ale nie wiem dlaczego teraz po prostu nie ma szans. Dlaczego? Tak jak mówię, no nie da się tego nagrywać, ponieważ jakość drastycznie spadają FPS-y i nie da się nawet grać zbytnio płynnie, więc no cóż, może coś pokombinuję, żeby to jakoś się dało. A teraz zobaczmy coś z tej zdrapcy. Proszę, trzymam kciuki za Rayman Origins, czy... No nie, ale fart. O jacie. O, ale mamy farta, naprawdę. Kurde, fajnie, ale szkoda, że ten oto level nie został odblokowany. No ale cóż, dobra, to możemy sobie zagrać tamten. Tamten drugi z Rayman tutaj Origins. Niestety drugi świat, ale cóż. Mamy kolejny levelek, więc lecimy do niego. Mam nadzieję, że jesteście naprawdę już odprężeni, naprawdę siedzicie sobie spokojnie albo leżycie. Już wam się oczy przymykają. Mam taką nadzieję. Byłoby niezwykle miło, gdyby tak się działo. Dobrze. Co by tu zrobić? Ja chciałem tego lumka. Bo chcę kolejną zdrapkę. Tym razem pewnie się nie uda już Origins wylosować, ale cóż, no. Zawsze trzeba spróbować, tak? Okej, co się dzieje z tym panem? On niestety tutaj nam troszkę... Okej, udało się zdobyć tego lumka. Każdy lumek jest na wagę złota, więc...
Więc to jest naprawdę ważne. Tylko szkoda właśnie, że te lumki mi... Okej, muszę zobaczyć, jak one tutaj... Jej, udało się, świetnie. Już się bałem, że się nie uda. Wiem, że mogę szybować, dlatego to robię, ale widzę, że tu jest. Ajaj, no jak tam się dostać? Jak tam mogę się dostać na dół? Kurczę. Może tam się da coś wyłączyć, jakiś zawór czy coś. Żeby się dało tam dostać na dół, bo tam są pieniążki, zobacz. Zobaczcie, tam są pieniążki, więc... Kurde, byłoby fajnie tam się dostać. Ale nie mam pojęcia jak. Jakoś to się wyłącza czy coś. No nie, nic nie zrobię. A może... Jest, udało się. Świetnie. Świetnie. I mamy kolejne 25 lumów, więc wow. Bardzo dobry wynik. Ile tam trzeba było mieć na tą strapkę? Kurczę, nie zobaczyłem, nie pamiętam. Znaczy zobaczyłem, ale nie pamiętam. Najgorzej. Bo mi lumki odpłyną. Ajajaj, dobra, trudno. Trudno, no cóż, tak to jest. Dobra. Teraz muszę ozdobić serduszko i ojej, pozbyłem się <laughs> jakichś panów ptaków. No nie wiem, czy to dobrze, czy źle, chyba źle. Ale mam lumy, więc... Chyba bardzo źle, że się ich pozbyłem, tak myślę. Ale są, dobra. Okej. Okej, dobra, mamy pierwszego małego. A czy to... Tak, to był pierwszy, całe szczęście. Bo już się bałem, że jakiegoś przegapiłem. Tu są jakieś... Ajaj, no niestety nie w złej kolejności zebrałem te lumki, ale trudno. Hello, panie ptaku, niedobry. On wygląda jak ten z Angry Birds. O, tam trzeba pójść, ale zapomniałem, że tu też są lumki. Więc lecimy po te lumki i lecimy odblokować króla, królową, zobaczymy. Bo zazwyczaj w takich tych jest albo król, albo królowa. Ojejku, najgorzej. Nie, niedobrze. Jest dobra.
Mamy jakiegoś króla, królową. To jest królowa, więc jest świetnie. Ale jednak brakuje sporo małaków. Co się dzieje? Czemu tak? Może jakiś długi level. Jak ja mam się ich pozbyć? Aha, w ten sposób, dobra. A tu jest kolejny, świetnie. I to jest drugi, mam nadzieję, że nie trzeci. Dobra. Tu są chyba lumy za to i tam już więcej nie ma. Nikogo, no chyba nie, dobra. Więc lecimy do kolejnej lokacji, że tak powiem. Ale trzeba też tutaj wiedzieć, gdzie co jest. Gdzie są jakieś lumki, gdzie co jest. No dobra, tu jest kolejny. Ale jakoś się muszę tam do niego dostać, tylko jak? Kurczę, dobra, chyba już wiem. Ojej. Zabiłem pana ptaka, no nieważne. Teraz muszę... Dobra, świetnie. Czy to jest trzeci? Tak, dobrze, więc idzie świetnie. Tylko jeszcze tych lumów bym sobie pozbierał. Ojej, dobra, muszę. Świetnie. I teraz chcę wiedzieć, czy tu będzie jakiś kolejny. Chyba nie. Dobra, to lecę. Tu po tego. O kurczę, udało się. <laughs> Tego to się nie spodziewałem. Co jest? Nie dostałem żadnych lumów. A to łobuzy jedne. Niedobrze. Ale tu coś może być ewidentnie. Albo nie. Ja się nastaram i nic tam nie będzie. No i nic nie ma, faktycznie. Kurde, to niedobrze. Dobra, oj, ale mamy kolejnego małaka i dobrze, i po kolei idzie, więc jest świetnie. I teraz lecimy tutaj. Po złego pana ptaka, niestety, się pojawił. Niedobrze. Nie może tak być, żeby tutaj nam jakiś pojawiał zły pan. Tak nagle, bo wow, się robi niebezpiecznie, ale tu widzę, że jest... No dobra, myślałem, że będzie ciekawiej, <laughs> tak naprawdę. Ojej, zebrałem go czy nie? Chyba nie, kurczę. To niedobrze. Bo by się przydało go zebrać. Ale tu te ptaszki to chyba nic nie dadzą nam żadnych lumów. Za to tutaj państwo tacy. Ojej.
Kurczę, dobra. Świetnie. Świetnie, jak się udało te lumy zebrać. I teraz, kurczę, tu będzie najgorzej. Wow, wow, co tu się... O, słyszałem coś. A tu jest, dobrze, no już słyszałem tego luma i po prostu... Już się bałem, że go gdzieś przegapiłem, ale tu jest kolejny. Tylko gdzie jest pan król? Tak się zastanawiam. Tu go nie będzie. Może w następnej lokacji. No tych, powiem wam, lokacji jest naprawdę sporo w tym levelu. Więc... Właśnie... O, tu był, kurczę, patrzcie. W takich nieoczywistych miejscach są nawet. Jej, udało się świetnie to załatwić. Tam jest kolejny, ale... Gdzie jest pan? Tu coś mi... Wygląda tam, gdzie mógłby być. Jakieś wejście po króla, czy coś tam. Bo chyba to są królowie, tak? Ajajaj, niestety straciłem. Dobra, jest git. Wystarczy, że tak zrobię. Jest dobrze. I to jest przedostatni lumek. Świetnie, serduszko było. I załatwiamy tego złego pana i myślę, żeby tu pójść skorzystać, tak, bo tu będzie jakiś sekrecik, kurczę. Nieźle myślę, żeby go tak jednym ciosem zniszczyć. Dobra, ale jest jeszcze jeden ten. Okej, spoko. No nie było trudne, ale dobrze, że nie jest trudne, bo ja nie umiem w takie trudne levele grać, więc będzie śmiesznie potem. No i spadamy na dół, okej. Teraz dbam o to, żeby było sporo lumów, żeby była kolejna zdrapeczka. Ajaj, no niestety. Okej, dobra. Okej, okej. Tylko właśnie... Wow, ile lumków, dobra. Ale jeszcze to chcę. No nie, no. On musiał się tu pojawić, serio. Dobra, od początku muszę tu wejść, bo inaczej nie wejdę. I to chyba był ostatni ogólnie.
Małak. Taki tutaj co będzie. Ui, pięknie. Dobrze. I tu już będzie chyba finałowa walka, że tak to mogę nazwać, tak. No zobaczymy, czy mi się uda. Jakoś by trzeba było po nich skakać. Myślę, okej. <laughs> Okay. Świetnie to wyszło, dobra. I mamy ostatniego małaka. Wszystko tutaj jest w tym levelu zaliczone i chyba mamy odpowiednią liczbę punktów. Zaraz zobaczymy. 300, a 732, więc na pewno na strapkę wystarczy. I na złoto też powinno. Świetnie. Świetnie mi się udało tym razem. I mamy strapkę, ale się boję otwierać, bo już możemy nie wylosować tego, czego bym chciał, żebyśmy wylosowali, więc no nie wiem. Ale no cóż, do odważnych świat należy, tych lumów, znaczy małaków nam się tutaj zrobiło sporo i wiem, że są jakieś wiadomości, zaraz tu odczytam. Wiem, że mam... Ojej, patrzcie, jakiś najazd tutaj robią. Ja tutaj muszę coś uratować, ale to chyba jest... Tu kogoś też. Nowe drzwi są odblokowane, o kurczę. Sporo tego, ale to chyba... Nie tutaj chciałbym tu przejść do szczęśliwych losów. Teraz założę się, że nic takiego nie będzie. Ojoj. Było naprawdę blisko kolejnego levelu z Rayman Origins. Więc no cóż. No niestety nie udało się. Ale myślę, że dzisiaj sobie fajnie pograliśmy. Relaksująco, wyciszająco. Mam nadzieję, że wam się podobało i że odprężyliście się przy tym moim gameplayu. I zapraszam na kolejny już, bo naprawdę mi się spodobało takie nagrywanie szeptem po cichu. Tak cichutko, żeby było. Fajne, fajne to jest. Mam nadzieję, że uda mi się też tak dobrze obrobić dźwięk, żeby było naprawdę świetnie słychać. No bo nie wiadomo, jak to będzie z tym szumem i nie wiem, czy jak ja nie odszumię, jak odszumię, to nie zmieni się trochę ten mój szept, no więc będę musiał Się nad tym pobawić, ale zobaczycie efekt końcowy i za wszystkie niedociągnięcia oczywiście przepraszam, ale no, tak jak mówię, debiutantem jestem w tej dziedzinie ASMR, więc zobaczymy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na kolejne gameplay ASMR i oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. A jeżeli już śpicie, no to słodkich snów. Dziękuję Wam i do zobaczenia. Cześć.